Zdrowie psychiczne uczniów i kadry nauczycielskiej to priorytet dla dyrekcji Szkoły Podstawowej nr 6 w Kościerzynie. Od kwietnia tego roku placówka zyskała nowe melodyjne dzwonki oraz specjalne czujniki hałasu sfinansowane z programu Dostępna Szkoła. Zmiany te nie są jedynie nowinką, ale przede wszystkim inwestycją w zdrowie psychiczne. Dzięki nowym rozwiązaniom zarówno uczniowie, jak i nauczyciele mogą cieszyć się przyjaźniejszym środowiskiem.
Cichy dzwonek sprawia, że dzieci znacznie spokojniej wychodzą na zajęcia dydaktyczne i znacznie ciszej wychodzą z tych zajęć. Dźwięk tego ostrego dzwonka, jak do pożaru, jak się śmiejemy, nie budzi w nich agresji, dzieci nie są przebodźcowane tym nadmiarem dźwięków i same też nie krzyczą po prostu, tylko ze sobą normalnie rozmawiają.
Czujniki hałasu, czyli tak zwane elektroniczne uszy, pomagają monitorować poziom hałasu na korytarzach. Gdy zostaną przekroczone dopuszczalne poziomy, uruchamia się czerwona sygnalizacja, zwracając uwagę na konieczność obniżenia hałasu.
Taki hałasomierz dźwiękiem i sygnałem świetlnym informuje uczestników przebywających w tym samym pomieszczeniu, że jest po prostu za głośno i że trzeba trochę ściszyć głos, żeby znowu zapaliła się zielona buźka na hałasomierzu. Idąc tym torem, stworzyliśmy też dla dzieci kąciki relaksacji na pierwszym piętrze budynku. Kończymy ich realizację. To są takie miejsca wyciszenia, gdzie dzieci mogą ze sobą porozmawiać, nie siedzieć na podłodze holu czy na krześle, tylko na kanapach, sofach i pufach. I zachęcamy wszystkie placówki, nie tylko kościerskie, żeby zapoznać się z tymi naszymi dzwonkami, jeżeli ktoś nie wierzy, i zainstalować je w swoich szkołach.